Przed grą, że ma jakąś ciekawą taktykę przygotowaną na mapę czterospotową.
Tak, dokładnie, też mi się to właśnie przypomina, no zobaczymy.
Myślisz, że to będzie jakiś six pool ten pool?
Oj, six pool już nie, ale może jakiś ten pool.
Ja myślę, że to będzie ten pool jakiś z gazem i to będzie albo banelingi, albo jakieś speedlingi. Albo może jeszcze coś innego, nie wiem. A może po prostu zagra zwyczajnie, wiedząc, że ma dość komfortową sytuację i tutaj Sliwinsky musi się napocić, żeby tutaj urwać jeszcze grę.
No tak, Smoking ma przewagę dwóch gier, jest w bardzo komfortowej sytuacji. W sumie może zaryzykować jakimś cheesem czy coś takiego. No i Sliwinsky zeskautuje tym Overlordem Smokinga. Natomiast Smoking leci w złą stronę. Nie będzie ten pula.
Powiem szczerze, mam nadzieję, że tutaj Śliwa wygra chociaż jeszcze jedną grę, żebyśmy nie mieli takiego szybkiego końca, bo na pewno zasłużył na to, żeby tutaj powalczyć ze Smokingiem. Nie mówię wygrać, bo Smoking jest naprawdę bardzo mocny i ciężko powiedzieć, który tutaj z zawodników powinien wygrać ten turniej, natomiast no, chcielibyśmy bardzo, żeby ta gra była mocno wyrównana. I mamy bardzo szybki gaz ze strony Smokinga, że będzie znowu chyba to samo gra co w poprzedniej grze, także ten będzie mocny atak speedlingów z banelingami.
No. No i czy może to zakończyć? Tym atakiem zobaczymy. Czy to może być gra na miano zwycięstwa?
Full fair ze strony Śliwińskiego, także chyba bał się jakiegoś wczesnego ataku ze strony Smokinga, bo gazu nie bierze, przynajmniej na razie. Jest na pewno dużo bezpieczniejsze otwarcie i jedzie stawiać ekspansję Sliwinsky, także może być nieciekawie. Z dronem wprawdzie Sliwinsky pojechał na scout, ale w złą stronę niestety, na nieszczęście, chociaż w tym momencie widzi, że nie ma ekspansji u Smokinga, no co może zwiastować dokładnie to, co widzimy, czyli 6 lingów w drodze.
Zaraz pierwsze ligi wybiegną. Już rally point skierowany na Natura Śliwińskiego.
Gaz od Sliwińskiego, Spine i cancel drugiej bazy.
A tym razem nie będzie próbował bronić się tam na dole. Od razu skancelował ekspansję i będzie bronił maina. Jakoś szybko techował do speedlingów chyba, czy co, i próbował wychodzić na dół dopiero. Jest już Baneling Nest w drodze u Smokinga i Speed prawie że w połowie ukończony. Ciekawe, czy tym razem Sliwiński jakoś lepiej spróbuje tu się wybronić. Znaczy spróbuje na pewno, czy lepiej się wybroni, zobaczymy.
Tu jeszcze dwa lingi przygotowane, żeby zmorfować się w Bane'a, a jednak nie, wycofał się.
Tak, na razie bardzo dobra obrona ze strony Śliwińskiego. Tutaj dwa spajny, bezpiecznie postawione. Jeden spajn ustawiony za linią minerałów, on chyba sam już nie wyjdzie. Tak to mi przynajmniej wygląda, chyba że się zmieści tam gdzieś przy krawędzi mapy. Jest już natural stawiany przez Smokinga, ekspuje Smoking za tym atakiem.
Jestem teraz niezmiernie ciekawy, czy zrobi to co w poprzedniej grze, zdecyduje się tam wbić do maina, czy raczej będzie tym razem blokował ekspansję. Ale tutaj już Sliwiński odgania go. Mamy dwa banelingi.
No, to może być ciężko Śliwińskiemu zaekspować. Wprawdzie ma Baneling Nest, ale nie ma żadnego Banelinga. Próbuję teraz ekspować. Dwa Banelingi u Smokinga. Zobaczymy, jak one wybuchną. To będzie kluczowe w tym starciu. To jak będą dobre wybuchy, to tutaj Smoking chyba już szybko zakończy grę. Natomiast jeśli Sliwiński... O, w tym momencie... Oj, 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 ależ cała masa lingów wybucha na jednym Bane'ie.
O. No i biega masa lingów teraz do maina, będzie cancel na naturalu. Tutaj spiny już walczą. Tak jest, tak, cancel, cancel.
No i myślisz, że to jest koniec? Myślisz, że w tym momencie to jest zwycięstwo Smokinga w całym turnieju?
No, zobaczymy. Jeszcze nie przesądzajmy, ale to jest bardzo prawdopodobne. Zobaczymy. Kolejne lingi ze strony Śliwińskiego. Bane'y od Smokinga. Będzie się tam próbował przebić, chociaż dwa spiny są na posterunku, to może być bardzo trudne.
Ja myślę, że tym razem Smoking nie zrobi tego błędu z poprzednio. Nie wbije się do tego maina, na te spiny, na te queeny, na to wszystko, tylko będzie to właśnie kontrolował, będzie dronował sobie za tym i będzie kontrolował tutaj, czy Sliwiński wychodzi z ekspansją. Jeśli nie wychodzi, no to bardzo dobrze, to on w tym momencie ma przewagę ekonomiczną i będzie miał potem pewnie upgrade'ów, czy czego tam sobie zażyczy.
Tak, skautuje tutaj jedną linię. Udało mu się wszystko wyskautować, cały main. Zobaczył, jak defensywa wygląda u Śliwińskiego. O, mamy większą ilość lingów od strony Śliwińskiego. Uda mu się zabezpieczyć ten natural. Wszystkie bane'y zostały zdetonowane właśnie.
Będzie wybuchu na sobie, tak. Natomiast no już baza u Smokinga w pełni operacyjna, no może nie w pełni, bo tam tylko jeden dron zbiera.
I leci kontra.
Ale mamy 17 dronów do 13. No i w tym momencie Śliwa tak naprawdę stoi w sytuacji takiej, że musi teraz zadać szkody tym atakiem, bo jeśli tego nie zrobi, to jest tak naprawdę tutaj już będzie koniec.
Tak, ale jeżeli te spidery się skończą, to już obrona będzie bardzo solidnie wyglądała, chociaż mamy kolejne bane'y. Będziemy mieć ich razem 7.
No ale nie ma lingów do wsparcia za bardzo. Tych bane'ów jest wprawdzie sporo, ale no większość wybuchła. Jeden bane teraz idzie, no wybuch na pojedynczym lingu. Oj, chyba, no trzeba tu, wygląda nam na to, że ten Smoking nam zgarnie ten turniej, tak? Będzie 4-1.
No tak, i to jest jego chyba pierwszy Enclave Cup. Być może będzie. Z tego co pamiętam, to Slivinsky już był triumfatorem.
No ale tak, ale no może pierwszy Smokinga, ale pewnie nie ostatni, bo tutaj to, co prezentuje, to naprawdę nic tylko przyklasnąć. Bardzo wysokie umiejętności, bardzo ładnie się broni tutaj przed atakami, bardzo ładnie też szturmuje. I Slivinsky pisze GG.
No i tak.
I to jest koniec. I tutaj Smoking wygrywa.
Już? No po prostu nie spodziewałem się. Myślałem, że jeszcze powalczy i mamy zwycięzcę tego turnieju. Zostaje nim Smoking. Niesamowite.
No naprawdę świetne gry i tutaj Smoking zdecydowanie zasłużył na to zwycięstwo.
Zasłużył na to.
No, nic tutaj tylko ręce same składają się tu do oklasków, nic tylko pogratulować tak świetnej gry, tak świetnej dyspozycji. Śliwińskiemu również, bo mecze były wszystkie 5, naprawdę bardzo interesujące, bardzo ciekawe. Były momenty w tych meczach, w których naprawdę mogło się dziać bardzo dużo i mogło to pójść w obie strony. Niewielkie detale zaważyły na tym, że Smoking tutaj wygrał, ale no brawa, brawa po prostu.
Naprawdę klasa. <clears throat> Ten finał był przepiękny. Oby takich więcej. Finaliści po prostu przepiękne umiejętności. Oby tak dalej. Niech szlifują swoje umiejętności i czekamy, aż wbiją Mastera.
Tak, a potem podbijamy WCS-y i inne takie. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy.
Tak. Potem GSL, wszystko.
No nic.